Jeszcze gorzej jest w Australii, gdzie mieszkania, domy, ziemię, przedsiębiorstwa wykupują Chińczycy i jeszcze pozwalają sobie na takie publikacje takich artykułów w swojej prasie, że ten biały australijski śmieć nie powinien nam podskakiwać. Prawda? I teraz zobaczmy, jak to było możliwe, że takie państwo komunistyczne nagle stało się taką potęgą gospodarczą? Przecież mamy do czynienia z państwem komunistycznym łamiącym w sposób drastyczny od zawsze prawa człowieka i obywatela, odpowiedzialnym za ludobójstwo i nikt na to w ogóle nie reaguje, tego tematu nie ma. Ja myślę, wymordowanych było w trakcie istnienia komunistycznego państwa chińskiego co najmniej ponad 70 milionów ludzi. Byli mordowani w przeróżny i straszliwy sposób, bo na przykład bardzo specyficzna była, no to jest historia, ale cóż z tego, specyficzna była chińska reforma rolna, kiedy władze komunistyczne powiedziały chłopom, że dostaną kawałek ziemi, jeżeli sami sobie go wezmą, i w wyniku tego brania ziemi zostało zamordowanych, wcześniej torturowanych 2 miliony ludzi. Prawda? Był Była rewolucja kulturalna, w ramach której wymordowano kilkanaście milionów ludzi i te morderstwa czasami były no, przerażające w takiej swojej ludzkiej wymowie. No bo na przykład w jednej szkole w Pekinie, żeńskiej szkole w Pekinie, i to już były lata 60., uczennice zamordowały w toalecie nauczycielkę, za to zostały pochwalone przez władzę, za to, że ta nauczycielka podczas ewakuacji szkoły w trakcie jakiegoś zagrożenia nie wzięła i nie zgodziła się, żeby uczennice traciły czas na zabranie ze sobą portretu Mao Tse-tunga, który wisiał w klasie. I teraz jak bardzo, jaki to jest kraj zbrodni, to świadczy o tym powszechny kanibalizm, który pojawił się tam w czasie Wielkiego Głodu, w momencie, kiedy Mao Tse-tung wezwał cały naród do produkcji stali i chłopi wypalali stal w piecach, a nie zajmowali się rolnictwem. Zapanował wielki głód i rozpoczął się kanibalizm na masową skalę. Głównie jedzono małe dziewczynki, własne dzieci. Później nastąpiło pewne opamiętanie, bo zaczęto dochodzić do wniosku, że lepiej jeść cudze dzieci, więc zabijano własne dzieci, sąsiedzi zabijali własne dzieci i wymieniano się tymi dziećmi, tymi zwłokami, to znaczy jedzono dzieci, córki sąsiadów, a sąsiedzi jedli córki tych ludzi. Kanibalizm był w tym okresie powszechny. Później przyszedł czas rewolucji kulturalnej, lata 60. I w czasie rewolucji kanibalizm się również pojawił, ale nie z powodu głodu, tylko jako znak zemsty. Prawda? Czyli atakowano wrogów, którzy reprezentowali według tych mas rewolucyjnych, bo to ludzie jakby robili sami z podpuszczenia władz komunistycznych. Więc mordowano tych przeciwników, którzy przywiązywali, czy których podejrzewano, że przywiązywali jakąś wagę do tradycji, do starej kultury. I po zabiciu tych ludzi, często po bardzo okrutnych torturach, wyprawiano uczty, na których jedzono tych ludzi. Bardzo często występowało zjawisko, co jest świetnie udokumentowane historycznie, że jedzono tych ludzi żywcem, popijając ich alkoholem. Ale jeszcze jest jedna rzecz, która świadczy o tym, co się dzieje w Chinach. O tym pisało wiele środków przekazu w Polsce, między innymi Fronda, między innymi Gość Niedzielny. Gość Niedzielny, który bliżej mu do Tygodnika Powszechnego niż gdzie indziej, prawda, czyli no, niby kościelne pismo, ale takie bardzo liberalne, a jednak on o tym też napisał, że w Chinach panuje obecnie moda na zdrową żywność, tak jak u nas. I teraz co oni uznają za najbardziej zdrową żywność? Płody z aborcji, to znaczy na wolnym rynku sprzedaje się ciała dzieci pochodzących z aborcji. Można je kupić w szpitalach państwowych, można je kupić w ośrodkach prywatnych, gdzie dokonuje się aborcji, gdzie to jest droższe. Oni z tego gotują zupę, robią potrawy, to jest zdrowa żywność, dzięki niej będzie się miało lepszą cerę. Znaczy kanibalizm chiński wraca w takiej przedziwnej, okrutnej i nieludzkiej postaci. Ja w swojej książce, która teraz powstaje, Masoneria Polska 2020, na skraju przepaści, jakby dochodzę do wniosku, że jest to tak bardzo nieludzkie, że to nie może być tylko efekt działania człowieka, tylko to jest efekt działania demonów, efekt rządów demonów w Chinach.
I ran into this very, very early in my research, and it kind of frightened me a bit. And he said the space beings also seek to bring about a single solidified government which will conduct itself in spiritual principles and permit all of its citizens to grow constructively in love.
New World Order. Nowy porządek światowy. Nie ma męskie ani żeńskie, tylko jest nijakie albo jeszcze inne. No, szaleństwo czyste.
20 lat temu Stolica Apostolska pisze o duchowości planetarnej, która toleruje inne religie i różność religii, ale buduje swego rodzaju wspólne wartości duchowe, czy praktyki, czy wierzenia, które będą dla tej nowej ludzkości szczęśliwej, pokojowej, żyjącej w dobrobycie, w harmonii z sobą, ze światem, z pozostałymi istotami żywymi,
And I began seeing from that point to the present that if you talk about alien messages, they do talk about a new world order, a one world government, leaping up to the next level, okay, the age of Aquarius, and pulling all of the world together under one kind of leadership.
poprzez androgeniczne rozumienie osoby. Ksiądz nie rozumie siebie poprawnie. Ksiądz nie jest tylko mężczyzną. Ksiądz może i powinien wyobrażać sobie siebie także jako kobietę. Idea, ideologia, którą nazywamy New Age, łączy wszystkie przeciwności.
Similar, you cannot have light and darkness existing in the same place at the same time, except in Masonry. Here's Baphomet. Eliphas Levi drew this up in the late 1800s. He represents the deity of Masonry. By what manner? By way of the fact that Baphomet is opposites. Take a look at it. Number one, he is both man and beast. Think about it. He is both male and female. Think about that. Is there a spirit that is promoting the transgendered homosexual agenda in this country?
I w ten sposób rozumiemy, albo mamy klucz do zrozumienia dzisiejszej sytuacji ideowej i dyskusji ideologicznej także w Polsce. Nie jesteś patriotą, jesteś nacjonalistą albo wręcz faszystą, kiedy się upierasz, żeby Polska była przede wszystkim dla Polaków, dla obywateli polskich, matką i ojczyzną. Dlaczego? Dlatego, że masz być otwarty Na obcego. Kategoria swój, obcy jest wykluczającą. Kategoria dobro, zło. Ksiądz popełnia jakieś zło, ja wiem, co jest dobre, ja wiem, co jest złe. Ja księdza wykluczam, kiedy powiem, ksiądz wszedł w zło.
Sometimes abductees will be brought into a room and their attention will be directed at a screen-like device. And the person will hear a voice in their mind saying, can you tell the difference between us and you? Now, depending on who the person is, they will say, what do you mean the difference between us and you? Everybody is the same. And they'll hear in their head, see, isn't that wonderful? Isn't that beautiful? This pretty soon in the future, we will all be together. You won't be able to tell the difference, and it will be wonderful. Some will be able to tell the difference. Some will say, well, yes, this one here looks like you, and this one here looks like us. At that point, they will say, well, you know, there will be a difference, but we will all be together, and you're one of the lucky ones. You can tell the difference. Most people won't be able to. The key fact here is that they're all saying, in the future, we'll all be together.
To się te nasze religijne radykalizmy, te nasze narodowe, one się mają rozpłynąć.
I granice dobro, zło zatarte.
Zatrzeć.